Witajcie, moi kochani, w kolejnym odcinku eventowym. Jest już to chyba 10. odcineczek z naszego eventu, ale jest to pierwszy odcinek niequestowy, chociaż nie, w sumie już drugi odcinek niequestowy, bo pierwszy to był jak dojść, jak wyjść i co, jaki itemek teleportuje na mapkę, to dla przypomnienia cukierek trumienka teleportuje właśnie na mapkę eventową. Zaraz wam pokażę jeszcze raz, gdzie go można kupić. I zanim zaczniemy opisywać naszą mapkę eventową, to jeszcze tylko, co ja jeszcze chciałem powiedzieć? Że już udało mi się ubić jednego Herosa, ale to był 135 level, więc to były takie proste hity i w ogóle, ale nagrałem i możliwe, że udostępnię oraz, jeżeli będziecie chcieli, i to będzie zależało tylko i wyłącznie od was, no to dodam filmik z loterii, na której zostaje wydane prawie że 100 smoczych łez, chyba 99 albo 96, prawie około 100 smoczych łez zostaje wydane. Więc jeżeli chcecie zobaczyć film właśnie z loterii, to czym prędzej lajkujcie ten filmik z opisem mapki, a kiedy osiągnie on próg 150 łapek w górę, to wtedy automatycznie już dodam filmik prosto z loterii, na której przepierdzielony zostaje prawie że 100 smoczych łez na losy, no a na co innego. Ale dobra, skupmy się na tym, co w tym filmiku jest ważne. Opisywanie mapki zacznę od tej części tutaj różowej, bo jest tutaj część ciemna i jest jeszcze cmentarz. I to wszystko wlicza się w całą mapkę eventową. No to tak zaczynając, jakoś najprościej jest mi wejść do domku wróżki Osuszki. U niej możemy kupić przyjaciółki. Chodzi tutaj o maskotki. I za jedną smoczą łzę możemy je dokupić, czyli pewnie 10 sztuk. Ale żeby móc je dokupić, to chyba musimy zrobić u niej questa. Jest to quest 9, ostatni. I żeby go zrobić, trzeba mieć gąsienicę, którą zdobyliśmy w questie pierwszym. Jeżeli tej gąsienicy nie dostaliście, to nie będziecie mogli u niej... Boże, jeżeli nie zrobiliście questa numer pierwszego, nie no, w sumie musieliście go zrobić, ale jeżeli wyrzuciliście albo zniszczyliście tą gąsienicę, no to niestety macie pecha. I nic więcej tutaj w sumie nie ma. U niej właśnie można zrobić tylko questa i wtedy macie taką, gdzie ona jest, taką ćmę albo jakiegoś chyba innego owada. I to jest tyle, co z osuszką. Następnie jest wróżka handlarka i u niej możemy kupić różne itemki za pieniążki, to o tyle dobrze. Pędzel, który przyda się do questa, ogarek świecy, który też możliwe, że nam się przyda do questa, bo jest nam potrzebny w questie dziennym ogarek. Są tutaj trumienki, które nas teleportują, cukierki leczące, jakieś lizaki leczące po 2000 i jakieś konsumpcyjne, leczący 100 tysięcy i tylko 100k, leczy 5000, neutralny, neutralny i neutralny balonik. To ja sobie kupię to zielone cudo i zobaczymy, co ono robi. Dobra, chyba nas musiało uleczyć, bo nic się nie zmieniło innego. A nie, o kurde, jestem tym kościkiem teraz jakimś. Ale bajerancko, dobra. No, to przemieniło was w kościastego ludka. Następną czarodziejką jest czarodziejska wróżka. Kim jesteś? No, to ona jest za wszystko odpowiedzialna. Ona nas może przenieść do Eder oraz u niej będziemy mogli skończyć jednego z questów, gdzie dostaniemy dniowy kupon. Będziemy mogli go u czarodziejskiej wróżki wymienić na talizman. Ja już taki talizman mam. Zależnie od levela to macie 3000, 6000 oraz 9000 wyleczenia obrażeń po walce i tu jest, na każdy jest 60% szansy. I to jest wróżka czarodziejska. Idziemy dalej. Następna jest wróżka szufladka. Coś nam tutaj oferuje. I oferuje nam do kupienia miksturkę. I to wszystko już jest za złote zęby niestety. Neutralnego misia, konsumpcyjne oczywiście, losy, też możemy kupić za zęby losy oraz teleportujące gracza miksturki. Po 100 sztuk, więc w sumie mogłoby się nawet opłacić. Tutaj jest do Ithan, do Karkahan, Agia Triada, o to w sumie nawet byłoby dobre, oraz do Doliny Chmur. I są to chyba jedyne itemki, jakie możemy kupić za naszą walutę eventową, jaką są złote zęby, właśnie u wróżki szufladki. A czy będzie można kupić jakieś itemki do noszenia, to zaraz się o tym przekonamy. Następna jest wróżka sklepuszka i u niej możemy kupić za smocze łzy, kupony na teleport, złote zęby, parę mikstur eventowych i oczywiście neutralne pamiątki, które również będzie można dostać z tej całej loterii. Jest wróżka śmieszka.
która chyba nam opowiada. Wpadłem podrywać, jak śmiesz. Liczyłem na jakieś pamiątki. No, nie możemy tylko chyba porozmawiać i nic więcej. W domku na drzewie znajduje się wróżka zębuszka. U niej jest quest z tymi zębami, po którym dostaniemy pastę, ale ja już to wszystko w depo zostawiłem. Tak, no. Ja już zrobiłem tego questa, więc już nic więcej u wróżki zębuszki nie będę mógł zrobić. Więc wychodzimy z jej chatki i idziemy w prawo, bo tam jeszcze będzie parę ciekawych NPC. Na przykład wróżka Złociszka, u której możemy kupić losy. A jak mamy ten halloweenowy los drugi, to możemy go kupić za złote zęby i go wymienić na los, albo po prostu za smocze łzy wykupić sobie jakiś pakiet grupowy, czy legendarne losy, czy heroiczne, unikatowe, ulepszone i tak dalej, i tak dalej. Przy tych najlepszych zakupach grupowych dostajecie jeszcze miksturki różnego typu. Więc to jest bardziej dla osób, które wydają kasiurkę. I tutaj jest kolejna wróżka loteryjka, no to u niej możemy kupić, nie, w sumie nic nie możemy, możemy wymienić losy różne na różne jakieś itemki. I to tyle, idziemy dalej. Następna jest wróżka Modnisia. U niej będziemy mogli kupić różne przedmioty konsumpcyjne, zmieniające nas w różne postacie eventowe, ale niestety wszystko jest za smocze łzy, więc nie poszalejemy. Można się przebrać za ząbka, za próchnicowego zęba, za duszka, za cukierka, za dynię, za mysz różową, szarą, niebieską, słodką i złą. I zostaje nam jeszcze tutaj wróżka lotka, która nie zwraca na mnie uwagi, więc idziemy dalej. I tutaj jest wróżka teleportuszka. I ona sprzedaje właśnie teleporty za kupony na teleport. Ja z tamtego eventu mam jeszcze dwa, ale za dwa niestety chyba nie poszalejemy i nic ciekawego tutaj się nie da kupić. Ale kupony można jeszcze dostać na pewno z loterii, a skąd jeszcze to nawet nie wiem. I to chyba w sumie tyle, bo tu już dalej nikogo nie ma. Więc część ta taka różowiutka naszej mapki jest w sumie już chyba zaliczona. Wszędzie teraz respią się ząbki potrzebne do questa, bo już teraz nikt ich w sumie nie zbiera. Są też jacyś duchowie, czerwonooki duch. I widziałem screeny, że z tych czerwonookich duchów lotały złote zęby, czyli walutę eventową, ale nie wiem, nie zlotałem, a screeny jest łatwo podrobić teraz, więc nie ufam temu, więc póki mi ktoś tak nie powie, że zlocił i w ogóle, no to nawet nie wiem, czy można zlocić, czy nie, a jak można, no to warto pobić, Można zawsze trochę tych może i złotych zębów pozbierać. Ale dobra, bo jak zauważyliście, idę do góry, a idę tylko po to, żeby zajść do ulubionej postaci eventu halloweenowego, czyli do Morfeusza, którego pamiętamy, który opowiada nam w sumie tylko parę pierdół. Kiedyś był u niego quest. Nie możemy chyba... Nie. Nie. Wróciłeś? Mogę dostać autograf? Proszę. O. I możemy dostać autograf Morfeusza. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu jest. Dla mojego najwierniejszego fana, chociaż niewątpliwie jednego z wielu, Morfeusz. Mam jego portrety sprzed paruletnich w tył eventów. Mam dużo itemków też właśnie związanych z Morfeuszem, a tutaj jest on tylko jako taka postać jednowątkowa, która żadnego questa nie ma, w żadnym questie nie uczestniczy, a jedynie może dać nam super ekstra autograf. I teraz przechodzimy na ciemną stronę mapki, gdzie znajduje się przerażający kościsty kościak, u którego możemy zrobić questa eventowego, oraz trupia rączka, jedna w sumie chyba z wielu. Czekajcie, pójdziemy, zobaczymy. Bo te trupie rączki, one nie wyglądają na ten... O, ktoś ją zgarnął. Duch mężczyzny. Co to może być? Kto to? Duch wpatruje się w ciebie. No była złota rączka, już nie ma złotej rączki. Tutaj jeszcze jest trupia rączka. Boże, ja mówię złota rączka, chodziło o trupią rączkę. Czy aha, to są te rączki, które się tutaj chyba respią, czy nie? Gdzie ona jest? Już nie ma, cholera jasna. To tak, to są te rączki, które się respią, które są potrzebne do questa dziennego, którego w sumie jeszcze dzisiaj nie zacząłem. I na lewo od tego wszystkiego znajduje się mapka cmentarz i na tej mapce też jest parę ciekawych rzeczy, na przykład sklep, o którym możliwe, że jeszcze wszyscy nie wiedzą, nie wiedzieli, ponieważ prócz samego cmentarza, prócz domku grabarza, prócz grabarza, który daje nam questa, prócz cioci, która daje nam questa, jest jeszcze sklep. Jest to sklep w trumnie. I możemy kupić przedmioty takie jak buty niezidentyfikowane, piersiówkę leczącą 300 życia, okulary neutralne oraz pierścień jako pierścień. Oczywiście też jest to przedmiot niezidentyfikowany, więc nie wiemy, co on w ogóle robi.
Czy jakieś staty dodaje, czy coś innego, ale ważne, że można kupić za nasze zwykłe pieniądze margonemskie. I w domu grabarza, oczywiście nasza ukochana narzeczona grabarza, która była związana z jednym z questów, pomagaliśmy jej cały odnowić mieszkanko i ten cały pokój grabarza, do którego już nie możemy wejść. I to jest tyle. Obszedłem całą mapkę, no i czego nie znalazłem? Nie znalazłem itemków za walutę którą jest, gdzie on jest? Złoty ząb, czy tam złote zęby, ponieważ event trwa od 31 do 16. To jest raptem 16, 17, 17 dni, w które możemy zrobić questa dziennego, czyli możemy zdobyć maksymalnie 17 złotych zębów, plus jeżeli byśmy zrobili questa numer 6, ten quest z grabarzem, najlepiej jak to byśmy mogli, to moglibyśmy otrzymać aż 6 złotych zębów, a nie 4 jak ja. I wtedy razem, ile to było, 17 plus 6, no to mielibyśmy co najwyżej tylko 23 zęby. I za 23 zęby nie poszalejemy, więc na pewno nie będzie itemków raczej do noszenia. Możliwe, że będą dopiero na event świąteczny, no bo teraz to by było bez sensu, jakby je dali, skoro nie można nawet uzbierać 30 zębów, a najczęściej właśnie za 30 ząbków były jakieś itemki, czy tam za 30 przedmiotów tej waluty eventowej, która była. Stąd tutaj, a te zęby można zdobyć też z loterii, można kupić je jeden ząb za jedną smoczą łzę i to było zawsze, ale właśnie zadziwiające było to, że nie ma tych itemków i możliwe, że ich po prostu nie będzie, bo też dowiedziałem się, rozmawiając z paroma osobami, że administracja chyba nie chciała wprowadzać itemków teraz, ponieważ chce to zrobić bardziej pod event świąteczny, ponieważ za dużo tego wszystkiego już jest, za dużo tych eventów, i nie eventów, tylko tych itemków eventowych i to po prostu trzeba trochę z tym zestopować, więc nawet dla mnie mi się to podoba, a ja robiąc dzienne i w ogóle będę mógł sobie uzbierać chociażby na jednego legendarnego losa, jeżeli będę codziennie robił tego questa i w końcu wymienię i może coś jeszcze ciekawego wygram. No i póki co to tyle. Zostawiam Wam do oceniania filmik i biorę się za obrabianie filmiku z loterią i mam nadzieję, że dozbieracie te 150 łapek i będę mógł ten filmik opublikować. A póki co do zobaczenia.